Papież, którego bał się Kreml bardziej niż bomb atomowych. W Moskwie zadrżały ręce. Nie z powodu rakiet NATO, z powodu Polaka. Gdy w 1978 roku Karol Wojtyła został papieżem, sowieckie służby uznały to za systemowe zagrożenie. Nie religijne, polityczne, ideowe, bo Jan Paweł II miał coś, czego nie da się zabić ani zakazać. Wpływ na ludzkie sumienia. W czerwcu 1979 roku, gdy przyjechał do Polski, miliony ludzi wyszły na ulicę. Nie z rozkazu partii, z potrzeby serca. To był moment przebudzenia. Ludzie zobaczyli, że nie są sami, że mogą myśleć, wierzyć, mówić, że komuna to nie wieczność. KGB zarejestrowało to jako operację destabilizacji. Zaczęły się rozważania o eliminacji papieża. Tak, zamachu, bo jego słowa były jak granaty wrzucane w betonowy mur komunizmu. Bez czołgów, bez armii, rozbijał system. To on uratował Solidarność przed sowiecką inwazją. To on pisał listy do Breżniewa. To on mówił młodym, że każdy ma swoje Westerplatte. I to on sprawił, że imperium zła zaczęło się sypać. Niech ten film będzie hołdem dla świętego człowieka, który pokazał, że Polska to nie tylko ziemia, to duch, który nie klęka przed tyranią. Udostępnij ten materiał, subskrybuj kanał. Niech prawda idzie dalej. Niech młodzi wiedzą, kto naprawdę rozbił komunę.